No i stało się, umowa z Mercosurem została podpisana, pomimo tych wszystkich tam protestów rolników, tego, że wszystkie praktycznie siły polityczne, przynajmniej w deklaracjach, były przeciwko, to jednak zostało podpisane. Donalda Tuska miał nikt w Europie nie ograć, a jednak...
Ale jak się nie gra, to go nie ograli.
No właśnie, powiedzenie nie grasz, nie wygrasz traci tutaj sens, chciałoby się polecieć klasycznym tekstem filmowym, no ale może się okazać za chwilę, że ten Mercosur to jest zaledwie czubek góry lodowej. Kolejne umowy handlowe już zaraz. Oczywiście piewcy wolnego handlu będą zachwyceni, no ale właśnie, czy ten wolny handel to nie jest w taki klasyczny sposób. Znowu, klasyczny cytat, kapitaliści sprzedają nam sznur, na który ich powiesimy.
Zresztą myślę, że tutaj prawda jak zwykle leży gdzieś po środku albo bliżej jednej strony. To, co warto pamiętać, to to, że Unia dzisiaj dopina nie tylko umowę Mercosur. Dopinamy w tej chwili, czy już jest dopięta umowa z Indiami, za chwilę będzie Meksyk, a na samym końcu to, co chyba najbardziej atrakcyjne, to jest tak zwany Pakt Śródziemnomorski, czyli ustalenia między Komisją Europejską i krajami, które siedzą wokół Morza Śródziemnego. Więc tu będzie zabawa, bo to nie będą tylko, zobacz nawet na umowę z Indiami, to nie są tylko umowy dotyczące wymiany handlowej. To jest otwarcie rynku europejskiego dla miliona Hindusów co roku i mówi się otwarcie, to będą specjaliści, zawody poszukiwane, ale również ludzie do prac sezonowych i tak dalej. To jest kolejny stryczek założony na ludzi, którzy żyją z niskich dochodów, którzy żyją na tych najniższych stawkach, dla młodziaków, którzy wchodzą na rynek pracy i tak dalej. Tu będą kwadratowe jaja.
No, byle nie do spożycia, bo to może być szkodliwe, ale no, wracając jeszcze może do tego Mercosuru na chwilę, bo Unia Europejska, Komisja Europejska w zasadzie złamała nawet własne przepisy.
Nie pierwszy raz przecież, to nic nowego.
No właśnie, ale właśnie nie pierwszy raz tutaj wiele dywagacji jest na temat Unii Europejskiej, jak to ją należy zreformować, jak to wrócić do korzeni. Tylko że korzenie są zgnite i teraz tak naprawdę od jakichś 20 lat już Unia Europejska jest reformowana metodą faktów dokonanych w stronę superpaństwa. Pytanie zasadnicze, czy myśmy już nie minęli punktu bez powrotu, gdzie nawet nie tyle, że się nie da zreformować, ale nawet wyjść będzie trudno.
No wiesz co, z wyjściem nigdy trudno nie jest, bo wychodzić można na różne sposoby. Możesz zrobić Brexit tak, jak to zrobili Brytyjczycy, czyli zrobić głosowanie, wyjść formalnie, ale nadal wprowadzać wszystkie idiotyzmy, które zostały w Unii wymyślone. Przecież Brytyjczycy dzisiaj mają gorsze nawet niż europejskie prawo, jeśli chodzi o energię, jeśli chodzi o swobody obywatelskie. Wielka Brytania jest numerem 1, jeśli chodzi o ilość ludzi, którzy w więzieniach siedzą za poglądy w internecie. To takiego hardkoru nie ma nawet w najbardziej twardych państwach unijnych.
Natomiast jak dla mnie wyjście z Unii dzisiaj tak na końcu może nie mieć znaczenia. Dużo ważniejsze jest to, żebyśmy zaczęli ten temat poważnie analizować, poważnie o nim rozmawiać i przede wszystkim zaczęli w ogóle pracować na tym kierunku. Bo dzisiaj polska gospodarka w 80%, nasz eksport to jest eksport na rynki unijne i my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby wstać i wyjść. My musimy zacząć rozmawiać bardzo poważnie na poziomie polskich przedsiębiorców, na poziomie rozmów jakichś z rządem, organizacji, które siedzą wokół tematu przedsiębiorczości i tak dalej, co zrobimy w momencie, kiedy nie będziemy w tej Unii. I tu tego się nie da zrobić w 5 minut, tego się nie da zrobić w podskokach. To jest temat, który musi potrwać, a ruchów nie widać. I tak się cieszę, że oprócz takich świrów jak ty, jak ja, którzy o tym polexicie czy Wipierpolu mówią od lat, dzisiaj zaczynają o nim mówić tak zwani publicyści o większej popularności typu Rafał Ziemkiewicz i paru innych, bo to przestało być tematem tabu absolutnym. Natomiast ja myślę, że to, żeby to dotarło do zwykłego Polaka, to jeszcze chwilę potrwa.
Na pewno jeszcze chwilę potrwa, tylko czy mamy na to czas, bo no, za chwilę może, można powiedzieć, może się skończyć etap marchewki, zacząć się etap kija, czy tam etap surowości, jak mawia Stanisław Michalkiewicz. Powstaną jakieś europejskie siły policyjne czy zbrojne i one tych niesfornych będą pacyfikować. No może ja myślę, że w perspektywie, jeśli to by dalej szło w tą stronę, to w perspektywie iluś tam lat, no pewnie raczej nastu czy 10 nawet niż kilku, to na przykład taka no, europejska wojna secesyjna to nie jest nic nierealnego.
No, pytanie, co będzie szybsze? Czy europejska wojna secesyjna, czy seria konfliktów wewnętrznych, seria wojen domowych? Mamy w tej chwili we Francji względny spokój, bo francuskie rządy oddają coraz więcej napływowej ludności, jeśli chodzi o prawa, jeśli chodzi o spokój. Natomiast jak popatrzysz sobie na inne kraje, Wielkiej Brytanii już nie ma. Francuzi z Brytyjczykami są tym pierwszym sygnałem, ale w Belgii, w Holandii wcale nie jest lepiej. Myślę, że najszybciej zareagowali Szwedzi, którzy zrozumieli, że trzeba się ogarnąć i zacząć robić twarde deportacje ludzi, którzy zaczynają być problemem. Cała reszta Europy udaje, że śpi. A to wszystko skończy się tym, co się musi skończyć. Ten cały potok ludzi odrzuconych przez systemy azylowe, ludzi odrzuconych przez systemy polityczne krajów europejskich, on będzie zawsze miał tylko jeden kierunek. Tych ludzi będą po prostu wysyłali na wschód, bo tu nie ma oporu. Także myślę sobie, że Polacy się obudzą, oby nie za późno.
No tylko czy jednak przynajmniej na razie ta sytuacja polityczna, ja wiem, że sondaże to są często drukowane i tak dalej, ale no zawsze oczywiście jest lepiej, że na obie konfederacje głosuje 20, chce głosować jakieś 20 parę procent niż, nie wiem, tyle co kilka lat temu, czyli 7-8. No ale jednak nadal to jest za mało.
I czy metody wyborczo-polityczne jeszcze w ogóle będą miały sens? Tym bardziej, że widzimy teraz nagły zwrot PiSu po wizycie w ambasadzie amerykańskiej. Już, prawda, jeszcze tam rozważono jakieś takie uśmieszki w kierunku Korony Brauna, a teraz już wiemy, prawda, kto głosuje na Brauna, głosuje na Tuska, głosuje na Putina i tak dalej, i tak dalej, więc będzie ostrzał artyleryjski przypuszczany. No nie wiem, czy Prawo i Sprawiedliwość pamięta, czym się kończył ostrzał artyleryjski Konfederacji w 23 roku. Przypomnijmy, że chyba nie skończył się za dobrze.
No przecież ja myślę, że ludzie tam w ogóle komórek pamięci nie mają specjalnie rozwiniętych, bo nie nauczyli się niczego, absolutnie niczego przez całe lata swojego funkcjonowania. Natomiast atak na Brauna, atak na Konfę, Mentzena czy Bosaka, co to ma za znaczenie? Myślę, że wajcha została przestawiona bezpowrotnie. Oni sami nie odrobili absolutnie żadnej lekcji, jeśli chodzi o to, żeby wyjść z twarzą z błędów, które były narobione, albo nie błędów, a po prostu działań szkodliwych, które były zrobione przez 8 lat ich władzy, więc szczerze miejmy to w nosie. Dzisiaj na nasze szczęście coraz większą władzę, czy coraz więcej wartości do tworzenia tego nowego układu mają media internetowe, choćby takie jak twoje czy moje. Masa ludzi w tych miejscach szuka informacji, szuka stąd tak naprawdę tego wychodzącego sygnału. Więc to, co będzie mówiła Republika, co będzie mówiło TVP czy TVN, dla ogromnej części ludzi, którzy pójdą do głosowania, nie ma znaczenia. Ja się bardziej obawiam wypływu, wyskoku takich gwiazd znikąd, nowego internetu, nowych tiktokersów, nowych youtuberów i tak dalej, którzy będą mieli od ręki wielkie budżety, wielkie zasięgi, będą wspierani czy przez ekipy związane z TVN-em, TVP, czy przez kluby Gazety Polskiej i nagle będą od zera zupełnie wypompowanymi ludźmi, a potem się okaże, że są to osoby z przekazaną przeszłością. Wajcha na internet została przestawiona. My dzisiaj jakby ci ludzie, którzy myślą spoza tego klasycznym systemem, mamy swoje 5 minut, no nie zmarnujmy tego po prostu.
No to a propos internetu, to jeszcze jedna rzecz mi się nasuwa, to że kanał Zero miał otworzyć telewizję, jednak nie otworzy, bo tam coś się stało z reklamą.
Mieliby problem z decyzją, czy będą mówili po polsku, czy po ukraińsku.
No ale właśnie to jest jakby klucz problemu, bo tutaj problem się zaktualizował jak w soczewce, jeśli chodzi o kanał Zero, który by miał być medium niezależnym, tak bardzo, no jak bardzo niezależnym to ostatnie tygodnie, miesiące pokazały, że jednak nawet tam są granice, których się nie przekroczy, bo się sponsorzy obrażą, bo zasięgi polecą, no to pewnych rzeczy nie można, trzeba wręcz, prawda, wpłacić takie wpisowe do systemu, pokazać, że my tu tak oczywiście mówimy dużo, ale o pewnych rzeczach jednak, o tym, którego imienia nie wolno wymawiać, nie będziemy mówić.
No to widzisz, oni są tylko wierzchołkiem góry lodowej. Wielu ludzi liczyło na to, że to będzie miejsce, gdzie będzie można mówić o rzeczach nietypowych czy nie do przyjęcia dla innych. Wyszło jak zwykle. Jak dla mnie fajnie, że są, bo wiele tematów nagłośnili bardzo dobrze. Robota Stanowskiego w kampanii wyborczej prezydenckiej pierwszoligowa. Myślę, że tego sukcesu, który powiedzmy ta nasza konserwatywna prawa strona osiągnęła, nie dałoby się bez niego zrobić. Natomiast no teraz grają jakąś swoją grę. Na szczęście wielu ludzi rozumie i zaczyna reagować bardzo szybko, bardzo aktywnie na takie sygnały właśnie niespecjalnie ciekawe. Nie? Także wiesz, oprócz nich na szczęście nadal przychodzą ludzie w wiele różnych innych miejsc ciekawych, małe kanały, które mają po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy subskrybentów, robią fantastyczną robotę, dotykając tematów lokalnych. Zobacz, rynek krowoderski. Chłopaki zajęli się niby tylko i wyłącznie tematem Krakowa, który dla nich jest lokalny, ale jak w soczewce w tym cholernym Krakowie pokazują problemy, które dotyczą całej Polski. To jest fantastyczna metoda. To są rzeczy, które można zrobić, jeśli macie ochotę, tak jak Kamil, wziąć kamerę i polatać po świecie, albo samemu przed tą kamerą usiąść. Można zacząć od swojego podwórka i zacząć robić rzeczy naprawdę ważne, które mają dużą wartość. Myślę, że dopóki nas nie powyłączają, jest nadzieja. Tak?
A czy jakieś fałszywe flagi polityczne nam grożą? Bo wiemy, że zawsze, zawsze jest coś takiego wypuszczane. Był Hołownia, który teraz przeżywa ostateczne konwulsje. Tam pan Wadim...
Ja bym go jeszcze nie wysyłał na emeryturę. Tam jest
Ale pan Wadim Tyszkiewicz ma tworzyć jakąś tą partię niby taką liberalną, czy przedsiębiorczą, czy co tam. Jeszcze jakieś kolejne właśnie. Czy tutaj nie będzie takich wielu dywersantów, zwłaszcza za jakiś rok, jak będziemy już blisko wyborów?
na 100% będą. Ja to zawsze się śmieję, wyglądajcie państwo partii, która 2 tygodnie po wyjściu na scenę polityczną będzie miała od razu 11%. Te 11% to jest coś, co ludzie...
W sondażu, który sami zamówili, jak Przemysław Wipler swego czasu.
Jakżeby inaczej, natomiast ja myślę, że tu problem jest zupełnie gdzie indziej. Nam nie trzeba robić nowych partii przez służby specjalne, jeżeli ludzie są w stanie zagłosować w masie na skompromitowanych ludzi takich jak Tusk i cała jego banda, to chyba naprawdę tak jest, że ta pamięć wyborcy jest krótsza niż u tej złotej rybki. Złote rybki nic nie są winne za to. Także po mojemu zasada jest brutalnie prosta od zawsze. Albo my się ruszymy z domów i nie tylko pójdziemy zagłosować, ale zaangażujemy się w działania na poziomie lokalnym, na poziomie tych ruchów, niekoniecznie partii politycznych, ale ruchów, które coś sensownego chcą zmienić, albo będziemy tylko siedzieć w domu przed internetem, klikać w komputer i tak dalej. Jest sobota, ja bym z przyjemnością posiedział w chacie. W tym tygodniu zrobiłem 1800 km po Polsce po klientach. Wczoraj wsiadłem o 15 w samochód, przyjechałem tu przed północą i jestem. I tego samego oczekuję od Państwa. Po prostu ruszcie dupę. Pójdźcie na spotkanie lokalnej partii, jednej, drugiej, trzeciej, piątej, każdej, która Wam pasuje. Pójdźcie na spotkanie stowarzyszenia, które walczy o to, żeby nie zamieniano nam parku na osiedle deweloperskie, nie budowano kolejnego kawałka jakiejś idiotycznej miejskiej infrastruktury, którą będziecie utrzymywać z własnych podatków przez 50 lat i tak dalej. Po prostu ruszcie się. Potrzebujemy naprawdę świeżej krwi w polityce, bo dzisiaj te wszystkie partie, których nazwy się zmieniają, cały czas pokazują nam te same mordy. To jest przerażające i nie ukrywam, trochę frustrujące dla mnie.